Krótki odcinek. Jak widzicie, już tu skończyłem szybę. Nic więcej nie zrobiłem, więc też nie ma. Dzisiaj sobie gdzieś polecimy gdzieś tam, bo chcę wiedzieć, co tam jest. Tu ubieramy zbrojkę. Oj, cholera. I lecimy. Tylko po to, żeby O, ale mi laguje. Ja nie wierzę, ale lagi. O cholera. No tego się nie spodziewałem, że aż takie lagi będą. Dobra. Tu są jakieś słabe rzeczy. I teraz gdzie to było? Tu. Jeszcze kiedyś będę <laughs> umiał tu wlatywać. Dobra, zdejmujemy zbrojkę. I widzicie, mam sobie nowy kursor, jak sobie zrobiłem. Tu nic nie ma. Przepaliłem tą miedź, bo to była miedź. Tutaj to było. Przepaliłem miedź, która tam właśnie tu była. Ten dźwięk kopania jest taki piękny na starej wersji. W sumie czemu ja rozwalam swoją bazę? Dzisiaj chyba robimy to. Tylko najpierw zbierzemy sobie drewno. Nie, bo to będzie brzydko. Tam, u góry. Sobie zbierzemy to drewno. Na wszelki, znaczy, to trochę przeszkadza też ta maska, ale jednak fajnie to ogólnie wygląda. Więc mogę ściągać i zakładać. Zrobimy tam. O. Dobra. Lecimy po crafting. Myszko, działaj. 4 chyba wystarczą. Wystarczą 4? No i jest tak samo, tylko że inaczej. W sumie tutaj żeby wam nie przeszkadzało, widzowie.
Lecimy do bazy, lecimy do bazy. Możemy coś przypalić? Tylko czy tam dać teraz szkło, czy to będzie taki jakby wlot? Nie wiem, tu możemy dać szkło. Bo tam tutaj chyba zrobię, że wlatuję do tutaj bazy, więc to będzie... Pozwólcie sobie, wyłączę deszcz. Jeżeli powiecie, żebym po prostu nie używał żadnych komend, to... O cholera. O nie, drzewo się całe pali. Cholera. Nie, drzewo nie płoń, proszę, bo następne drzewa się spalą. Cholera jasna. Co ja zrobiłem? No nie strzelaj do mnie, ty głupi szkielecie. Jezu, już mnie on denerwuje. Pff, dobra, udało się. Nie! Nie udało się. Kolejne drzewo, cholera. Czemu to się tak szybko... Gdzie jeszcze? Słyszałem, że jeszcze się gdzieś pali. A ja głuchy nie jestem. Dobra. I to drzewo skopiemy do końca. Ładna ta okolica. Tu jest woda. O, miedź. Kurde. Jeszcze tak nie do końca umiem latać tym. Tylko to się wykopie? Bo to tak się trochę długo kopie. Jakbym kopał kamienne diamenty. Druga. Ja wam serio mówię, ja na ten serwer nie wchodziłem, bo właśnie wiem, że on jest na nagrywki. Dlatego na niego nie wchodziłem w ogóle. Powiedziałem, że nie będę wchodzić, to nie wchodziłem.
Czy mogę wlecieć w jeden blok? Nie, nie mogę. Chyba, że tak. No nie, nie da się jednak. Co tak się długo ten kamień? Nie wierzę po prostu. Dobra, nie chce mi się kopać tej miedzi. Sobie... Dobra, na razie tylko tyle. Mam cały plan na tą serię. W sumie nie mam w ogóle planu. Dobra, sobie teraz trochę tu... I teraz nie pamiętam, czy dałem początkową skrzynię. Bo szczerze nie wiem, czy sobie dałem początkową skrzynię. Ale wiem jedno, że w ogóle jakby... Że ja w ogóle nie grałem, w ogóle nie wchodziłem na serwer. To jest bez sensu, że jest takie coś, co tak strzela i to w ogóle nawet nie zadaje obrażeń. Co to jest? Ja na serio mówię, widzowie, ja na ten serwer nie wchodziłem, więc ja bym was nie okłamał. Bo ja szanuję moich widzów. Nie tak jak inni, ja moich widzów szanuję. Co to jest? Co to jest Shazam? Coś mi się kojarzy, ale nie wiem. Nie wiem, co to jest Shazam, ale też nie wiem. No dziwne. Szczerze to według mnie jest dziwne, ale jak zrobić ten injection? Bo wiem, że na przykład można tym injectionem pustym zabrać sobie moc. To akurat wiem. A dwóch mocy mieć nie można. Przepraszam widzowie za to, co teraz robię. Chodź. Co to jest? Jak to się pisało? Injection. Dobra, weźmiemy sobie pustą.
I teraz tu jest Iron Man. No dobra. A co to jest też Shazam? To ja w cholerę nie wiem. Może jak sobie to wstrzykniemy tą moc, to może wtedy będę wiedział, bo tak to teraz nie wiem. Dobra, to co widzowie, klikamy X? Klikamy X? No bo chyba raczej musimy X. Według mnie jest to bardzo dziwne. Moc sobie teraz zostawię. Nie wiem, co się stanie. Bo jakoś wiem, że coś mi się kojarzy z Shazam, ale co to jest, to ja kompletnie tego nie wiem. No chyba, że jak włączymy właśnie tą moc, to może mi się to przypomni, bo szczerze teraz sam nie wiem. Może na wszelki wypadek jakby się podpalił, to może lepiej wejdę do wody od razu. Dobra, to sprawdzamy, klikamy X-a. O cholera. To jest ten? To God of Thunder to przecież było tego, Thora. To co, jestem Thorem? Mogę walić piorunami. Mogę latać. Co to jest? Jakiś kaptur? I C. O cholera! To jestem Czekaj, to już w końcu nie wiem, czy jestem Thorem, Flashem. No nie wiem, według mnie to jest bardzo dziwne. I serio mówię, ja nie wiem po prostu, kto to jest, co to jest, jak się tego używa. To jest według mnie śmieszne trochę. Fajny jest ten strój. Można by go było wykorzystać, tylko że jak... No... Nie wiem się słowić. No, w seriach właśnie multiplayer by można było to wykorzystać, tylko że jak jakaś fabuła, a nikt nie chce, żeby znać tego typa. Trzeba jakby zrobić tak, że masz swojego skina, a jak po prostu włączysz tą moc Shazam, to zmieniasz na nowo skina, znowu wchodzi do gry. No i w sumie tak by to było, bo wiem, że na przykład często właśnie w takich filmach fabularnych jest tak, że oni swojej twarzy nie pokazują. Ale Minecraft to Minecraft, nigdy nie myśli. <laughs> Znaczy Minecraft to ogólnie Minecraft, no i tutaj wszystko jest inne.
No ale no, dobra, nowa moc, tak? O kurde, czekaj, jak ja wysoko skaczę. Czy jestem szybszy może? Nie. Ale teraz jestem, to wiem, to... Mnie zawsze zastanawiało, czy jak jestem super szybki, to czy mogę biegać po wodzie. Otóż nie. Dobra, to bez sensu jest. Aha.
Narrator czyta wszystko.
Dobra, tak lepiej.
Narrator, wyłącz.
Wow. A jak walnę tutaj piorunem, to się drzewo podpali? Chcę to sprawdzić. Znaczy powinno się ogólnie podpalić. Przepraszam za hałasy. No nie, nie podpala się. Dobra, no trudno, to no, jakaś nowa moc jest. Sobie włączam, biorę strzykaweczkę i biorę sobie Iron Man. Znowu. Jednak chyba wolę Iron Mana. Przynajmniej jak się będę bał <laughs> burzy, pseudo burzy, to zrobię tak i się już nie boję. <laughs> Coś to było powiedziane dla żartu. No dobra, to ja kończę ten odcinek. Krótki, krótki, nowa moc. Przepalona miedź. Będzie nowa szyba. Na razie będą krótkie te po prostu odcinki. Mam zamiar w późniejszym czasie robić dłuższe, więc <laughs> nie no, beka. Dobra, to ja w sumie kończę ten odcinek i to lecimy na ten. No i co? Pa, pa! Minecraft? O, dziękuję.